Cześć. Dziś jak widać ujęcie z rąsi, więc niczego się nie uczymy. Eee, mamy ładną pogodę, pierwszy raz od dwóch tygodni. Tosia mnie woła. Eee, mamy ładną pogodę pierwszy raz od dwóch tygodni, dlatego wziąłem ją na spacer eee, i już idę! Eee, no i chciałem się z wami spotkać właśnie we vlogu, dlatego, e, dlatego tu jesteśmy.
Kwiatek dla mamusi.
A zabrałem Tośkę na spacer, bo od kilku dni jesteśmy sami w domu. Tosiu? Tosia? Powiedz, dlaczego kwiatek dla mamusi?
Nie ma kwiatka dla mamusi.
Wiatr zdmuchnął. A czemu chciałaś dać kwiatka mamusi? Gdzie jest mamusia?
W szpitalu.
A czemu mamusia jest w szpitalu?
Żeby ujedzić Tymusia.
No właśnie, tak to wygląda. Yy, także yy, czekamy, czekamy. Jest już kilka dni po terminie. No i yy, lada moment powinno się wszystko rozwiązać. Poczekaj, to się tylko coś powiem do kamery, dobra? To jeszcze póki mam baterię i póki Tośka już totalnie nie urwała mi głowy za to, że się nie chce z nią bawić,
Siop! A pajacie.
wyjaśnię wam kwestię tego unboxingu nieszczęsnego. Yy, nagrałem unboxing oczywiście, yy, tylko spieprzyłem go po całej linii. Po pierwsze, dlatego że yy, w pośpiechu, chcąc przygotować yy, bardzo szybko setup yy, i ujęcie takie overhead, czyli takie ujęcie z góry prostopadle na, yy, na stół, na którym yy, rozpakowywałem paczkę, yy, zamontowałem po prostu cały ten rig na, na stole, a że stół jest niezbyt stabilny, to w swojej całej mądrości, kładąc paczkę na stole czy cokolwiek dotykając stołu, górne ujęcie cały czas się trzęsło i no kompletnie nie nadaje się do użytku. A poza tym e, moja postawa, że tak powiem. E, absurdalna sytuacja, bo mm, gimbal to jest rzecz, o której marzyłem od, od właściwie początku, kiedy tylko zacząłem interesować się tym tematem. E, wiedziałem, że jest to bardzo fajna zabawka. E, no i jak go kupiłem, przygotowując ten unboxing, mówię to wszystko takim tonem i, i w taki sposób. No i w środku e, samo urządzenie. Że żebyście posnęli po prostu. Aż jak obejrzałem to wszystko na komputerze, to napisałem od razu do żony, która w tym czasie właśnie już była w szpitalu, z pytaniem, czy ja taki jestem na co dzień, czy ja na co dzień jestem taki nudny, taki przymulony. No, no kurde, sytuacja taka, że rzecz, o której marzyłem, a entuzjazm taki, że mówię, no tu mamy pudełko, w pudełku jest walizka, no w walizce mamy gimbala i, i to wszystko jest takim tonem, więc No wybaczcie albo podziękujcie mi, oszczędzę wam tego i po prostu e, nie będzie tego unboxingu. Mm, ale będzie za to recenzja tego gimbala. E, bawię się nim cały czas i za jakiś czas, jak, jak już odpowiednio go długo potestuję i sprawdzę wszystkie funkcje, to y, podzielę się z wami recenzją na jego temat, y, moimi wrażeniami i tam też będzie taki rodzaj, powiedzmy, unboxingu, po prostu pokażę zawartość pudełka y, i w ten sposób, y, i w ten sposób wam y, tego gimbala przedstawię.